Witam Państwa, Dariusz Szpakowski wraz ze mną przy mikrofonie.
Włodzimierz Szaranowicz. Za chwilę rozpocznie się to spotkanie.
Dobry przechwyt obrońców. Huntelaar. A teraz przy piłce Raul. Huntelaar. Próbował nawet udanie, ale nie opanował. Twarda walka, no i traci piłkę. Farfan. W ostatniej chwili, ale udało się przejąć. Och, ładnie to zrobił. Akcja zatrzymana. A teraz Raul. Oddaje piłkę koledze. Piękne podanie. O to chodziło! No i piłka dalej w grze po tej interwencji. Przy piłce Raul.
Ładnie go minął.
Pewna interwencja i przejęcie piłki. Ładnie przejął piłkę, ale nie opanował. Raul. Gwizdek sędziego, faul, no i zobaczymy, co będzie dalej. I jest żółta kartka.
Tak, i sędzia podjął słuszną decyzję.
Ależ jest wściekły na siebie, zmarnował taką dogodną sytuację. Piłkę wprowadzać będzie po tym, jak opuściła boisko, do gry bramkarz. Bardzo dobre podanie. Skuteczna interwencja obrońcy. Przekazał piłkę partnerowi.
Skutecznie dograł do kolegi. No szybko się pozbierali. Znowu są w posiadaniu piłki. Huntelaar. Gwizdek, rzut wolny. A teraz przy piłce Raul. Huntelaar. Obronił, nie złapał, piłka w grze. Czyste, udane wejście i świetnie przejął piłkę na połowie rywala. Minimalnie niecelnie. A i teraz strata. A teraz Raul. Już wydawało się, że przejęli, ale nie opanował piłki. I za moment gra zostanie wznowiona z rzutu wolnego. Podał ją. Ładny atak skrzydłem, no i może dośrodkowywać. Dobre dogranie. Nieudana akcja. Wspaniale przechwycił. Przy piłce Raul. No złe krycie i będzie szansa. Czy to wykorzysta? No nie wyszedł mu ten strzał kompletnie.
Stracił równowagę przy uderzeniu.
Sędzia pokazuje, że zaczną od własnej bramki. Bardzo wysoko uderzona piłka, ale dobre przyjęcie. A teraz Raul. Rozpoczną od rzutu wolnego. Farfan. Celnie, dobrze. Szansa! Broni, to jeszcze nie koniec akcji. Raul i piłka wybita do przodu. Próbował, ale nie udało się. Dobrze dograł. Ależ rzutka! Dobra interwencja bramkarza, ale piłka dalej w grze.
A teraz Raul. O, udało mu się ładnie podać. Słupek i piłka poza boiskiem. No nie, takich zagrań nie akceptują kibice. Raul. Wynik remisowy po pierwszych czterdziestu pięciu minutach. Koniec pierwszej połowy, wynik remisowy. Niespecjalnie widać faworyta.
Tak, tutaj trudno powiedzieć, kto wygra. Może o wszystkim zdecydować przypadek.
Pugland. No i mamy przejęcie po kolejnym niecelnym podaniu. Gol! Pokonał bramkarza. Schalke przegrywa. Musi teraz strzelić bramkę, jeśli myśli o rezultacie remisowym. Huntelaar pięknie podał. Za szybko stracili. Troszkę był spanikowany, ale zdołał wybić na aut. Piłka poza boiskiem i będzie rzut rożny. To powinien być gol.
Tak, gol na remis.
Poulsen. No przejął, ale nie opanował piłki. Christoph Metzelder teraz. Farfan. Ależ pięknie odzyskał.
Szybka strata i jeszcze szybsze odzyskanie.
No wyręczył teraz bramkarza znakomicie. Schalke ma szansę, aut w tym miejscu może być groźny blisko pole karne. No prawie, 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 ale nie opanował piłki.
Brawo za to podanie. Ostre wejście, ale wszystko fair. Odebrał przeciwnikowi piłkę. Długo rozgrywają piłkę, ale myślę, że mają... Nieprawdopodobna obrona. Ach, szkoda, strata. Ładna wymiana. No, nie dał się minąć. Dobry odbiór. Ma tam czas i miejsce, by dośrodkować ze skrzydła. Obrońca poradził sobie z tym dośrodkowaniem. A teraz Raul. Farfan. Blisko już do bramki. Piłka trafia do przeciwników. A teraz Raul. Czy to wykorzysta? Odważne, ale czyste wejście obrońcy.
Liebe Gäste, bitte beachten Sie, dass Inhaber von Dauerkarten Fans der Ermäßigung in unseren angeschlossenen Shops genießen.
Huntelaar. Przechwyt, ale nie opanował.
Ausführliche Informationen erhalten Sie am Ticketschalter am Haupteingang.
No szkoda, nie udało się opanować piłki. Huntelaar. Schalke Veltins to jeden z najnowocześniejszych obiektów w Europie. Robiącym wrażenie elementem jest Videocube.
Ten multimedialny sześcian waży przeszło trzydzieści ton i jest doskonałym źródłem informacji w czasie meczów.
Rzeczywiście dobre podanie. Coś niesamowitego, ale obrona! Metzelder. A teraz przy piłce Raul. Był faul i rzut wolny. Nie namyślali się i już wprowadzili piłkę do gry. Sędzia pokazuje, że rozpoczną od wrzutu z autu. W obu drużynach pojawią się za chwilę na boisku nowe twarze.
I będziemy mieli wrzut z autu. Jones. Poulsen. To nie było udane podanie. Kolejny raz w tym spotkaniu. No, piłka opuściła boisko, będziemy mieli rzut rożny. Piłka wciąż w grze. No i udało się odzyskać piłkę. To prawdziwa wojna nerwów. Kto zwycięży w tym spotkaniu? Co z tego wyniknie? Ciekawie się to rozwija. Uderzenie, ale świetnie zablokował. No, sądzili, że utrzymają to jednobramkowe prowadzenie, a tymczasem jest remis. Patrząc na powtórkę tej bramki, można powiedzieć, że lepiej późno niż wcale. Wyrównują.
Ale zasłużyli na to, nie poddawali się do końca i to się opłaciło.
Trochę się zachwiał, ale utrzymuje się na nogach. No, przy takich podaniach ciężko skonstruować składną akcję. Szkoda, mógł przejąć, niewiele brakowało. Ale czaruje techniką. Udanie. Piłka zatrzymana przez rywala i wybita. Dobrze i przejął. Kapitalne zagranie. Przerwana akcja i piłka wybita. Już wydawało się, że się przewróci, stracił równowagę, ale utrzymał się na nogach. Czy będzie dośrodkowanie? Szkoda, że nie opanował tej piłki. dziewięćdziesiąt minut regulaminowego czasu gry poza nami. Sędzia kończy właśnie to spotkanie i mamy remis. Sporo było emocji przez dziewięćdziesiąt minut. Mam nadzieję, że nie zabraknie ich w dogrywce. Właśnie rozpoczęli.
Od rzutu z autu rozpocznie Schalke. Dobrze dograł. No, będzie gol? Bramka. I to oni teraz prowadzą w tym meczu. Ten gol, którego powtórkę oglądamy, daje im w dogrywce prowadzenie.
Teraz przy tym zmęczeniu ciężko będzie odrabiać straty.
Schalke obejmuje prowadzenie. No, wyraźna zmiana taktyki na słuszna decyzja, rzut wolny. Zobaczymy, czy go wykorzystają. Czas ucieka nieubłaganie, druga połowa, słuszna decyzja trenera, wprowadza jednego nowego gracza, może on poderwie zespół do walki. Kontynuują atak. Ładne zagranie. Ładne dośrodkowanie. No po stracie znowu są w posiadaniu piłki. Stracili, ale odzyskali piłkę. No, mogli teraz odskoczyć rywalom.
A tak ciągle różnica jednej bramki.
Za moment rozpoczną grę od własnej bramki. To będzie jedna z ostatnich akcji w tym meczu. Udane podanie. Dobrze dograł. No, gdyby nie on, byłby gol. Dobry przechwyt, uniemożliwienie ataku rywalowi.
Zakręcił teraz obrońcą.
Twarda walka niebezpiecznie, ale piłka czysto odebrana. Prawdziwa przyjemność oglądać, jak każde podanie znajduje adresata. Nie piszą dzisiaj na postrestaunt.
Masz rację, być może zresztą tam był strajk listonoszy w ich dzielnicy.
Ładnie odbiera piłkę przeciwnikowi. Dośrodkował! Pole karne, obrońca przejmuje przytomnie. Kolejne podanie. Jeśli był spalony, którego odgwizdał sędzia, to minimalny.
Trener dokonał pojedynczej zmiany, nie zmieni się ich taktyka. Myślę, że konsekwentnie będą starali się utrzymać to prowadzenie. Co z tego wyniknie? Próbował nawet udanie, ale nie opanował. Ciekawie się to rozwija. Za chwilę wznowienie przy linii bocznej wrzutem z autu. Ależ walka znów przy piłce.
Ma naprawdę charakter do gry.
Nie dał rady obrońca. Piłka na skrzydle, czy będzie dośrodkowywał? Ale znakomicie! Piłka wyszła poza linię końcową, zaraz rozpocznie bramkarz. Coraz mniej czasu do końca meczu. Ciekaw jestem, czy przeprowadzą jeszcze tę akcję. Od początku spotkania uważnie gra, teraz też celnie zagrał. Udanie. No, troszkę przestraszony, ale zdołał wybić piłkę poza boisko. Będziemy mieli rzut rożny w końcówce meczu. Drużyna wygrywa, no ale ma szansę powiększyć rozmiary zwycięstwa. Ależ kiepsko główkował.
Chyba nie był przygotowany na tę sytuację.
Ach, wydawało się, że a jednak przejął. Czy to wykorzysta? O la la, jaka bramka! To jest bramka, która przesądza o losach spotkania.
Teraz strata jest tak duża, że właściwie nie ma nawet co myśleć o jej odrabianiu.
Dobrze, za to zagranie sędzia przyznaje rzut wolny. No i mamy rzut wolny, będzie groźnie.
Ależ udanie broni. Końcowy gwizdek, sto dwadzieścia minut gry poza nami. Koniec spotkania, to była kwintesencja wszystkiego, co najlepsze w futbolu.
Zaprezentowali dzisiaj kunszt, finezję, zaskoczyli całkowicie rywali. Nie było wśród nich słabych punktów.
Dziś to już wszystko. Dziękuję Tobie, Włod.